W dzisiejszym filmie przedstawię, jaką mam sprawdzoną metodę na robienie papierosów. Tytoń do robienia papierosów musi być lekko wilgotny, nie może być ani za mokry, ani zbyt suchy. Gdy tytoń jest zbyt mokry, to podczas robienia papierosów, załóżmy, że napcham <clears throat> maszynkę, w ręczną maszynkę do robienia papierosów i gdyby był on zbyt mokry, to podczas zaciągnięcia miałbym problem z cofnięciem, z cofnięciem papierosa, gdyż w takiej sytuacji tytoń prawdopodobnie zostałby albo w maszynce, albo zrobiłoby tu się pusta lub luka, lub na końcu by było puste i tylko bym się wkurzał i żaden papieros by mi nie wyszedł dobrze. Gdyby tytoń był za suchy znowuż, to już jest troszeczkę lepiej. Czasami jest taka sytuacja, że niestety trzeba robić na sucho, bo tytoń przesechł, nie był dobrze zabezpieczony. Gdyby tytoń był za suchy, to często dochodzi do takiej sytuacji, że podczas zrobienia papierosa podczas zrobienia papierosa wyleciałaby końcówka lub po prostu bym odłożył papierosa, nie wiem, trzymałbym go w paczce czy gdzieś, to wszystko by się wysypało, ponieważ tytoń w takiej sytuacji nie zagęszcza się odpowiednio. Moją sprawdzoną metodą jest po prostu pobieranie tytoniu odpowiedniej wilgotności. Równomiernie go rozkładam. Nie może być za, za gęsto, ponieważ y, wtedy, y, wtedy może się w którymś miejscu zablokować i nie, do, i nie, nie dociśnie do samego końca papierosa. Tak robię papierosa. Ten papieros oczywiście w tej chwili jeszcze nie bardzo nadaje się do palenia, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, jest to tytoń wilgotny, przez co ciężko by było go uciągnąć. Po tym jak już zrobię odpowiednią ilość sztuk, kładę te papierosy gdzieś, nie wiem, czy w nas, latem to w nasłonecznione miejsce, a zimą, czy jak grzeje, grzeje centralne, czy kaloryfery jak grzeją, to, to wkładam na kaloryfery w celu, żeby mi ładnie wysechł. Nie mam wtedy powodu, żeby się obawiać, że tytoń mi się wysypie, gdyż został w odpowiedni sposób, gdyż włoski w tytoniu y, zagęściły się w odpowiedni sposób między sobą. Natomiast kolejna przyczyna, dla której, y, o której trzeba pamiętać, żeby tytoń nie, żeby tytoniu nie, przesu-, nie przesuszać, jest taka, że w tytoniu często znajdują się jakieś patyki. Załóżmy, ja tutaj wyszukam. Tutaj mam jakiś taki patyk. Jak widać, jest on giętki. Yy, I właśnie dzięki temu, że ma odpowiednią wilgotność, jestem w stanie także te patyki wykorzystać do zrobienia papierosów, nie obawiając się o to, że, że gilza w trakcie robienia papierosów mi pęknie. Gdyby taki patyk był suchy, byłby twardy jak, jak kamień i z łatwością, gdyby się źle ułożył w prowadnicy maszynki, przedziurawiłby nam gilzę, co, co by skutkowało z tym, że papieros, taki papieros nadawałby się do rozprucia i do, wy-, do wyrzucenia i do przerobienia, a tytoń można by tylko wykorzystać do zrobienia ponownego. I, i oczywiście jest to wtedy strata czasu. Ja to moim sposobem, tak jak tutaj pokazuję, średnio robię na godzinę około siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu papierosów. Mm. Teraz pokażę, jak to już robię normalnym tempem. Oczywiście sobie dokładam, poprawiam. Pilnuję, żeby nie było za mocno zag-, zagęszczone oraz żeby nie było ani tu, ani w środku, ani na początku żadnych luk. Ponieważ w takiej sytuacji zapewne pod sam koniec lub w środku by powstało puste miejsce, co by skutkowało tym, że podczas, że podczas palenia, że podczas palenia, yy, gdyby, gdyby, yy, dopalił do tego pustego miejsca, tytoń by się wysypał. Wtedy bym mógł sobie, nie wiem, na przykład przepalić spodnie, czy w samochodzie tapicerkę. Yy, odradzam kupowanie elektrycznych maszynek. Yy, posiadam taką, mam tu schowaną w szafie. Korzystałem z niej kiedyś, testowałem ją na różne sposoby, wsypałem tytoń i, i wilgotny, i suchy, i przewilgocony. I za każdym razem, czy ustawiłem na y, mocny docisk tytoniu, y, mocne zagęszczenie tytoniu, czy na słabe, zawsze kończyło się tym samym. Czyli zawsze po zapaleniu papierosa pociągnąłem kilka buchów i tytoń wylatywał. Jest to bardzo kosztowne, jest to bardzo kosztowne palenie takich papierosów wyprodukowanych maszynką elektryczną.
Yy, Także słyszałem od innych osób, ludzie kupują różne tytonie, są od różnych producentów, jednak zawsze kończy się to tak samo. Zawsze po zrobieniu papierosa maszynką elektryczną tytoń ten wylatuje. Podczas palenia wylatuje. A gdy się ustawi na maksymalną moc, to nie pójdzie tego, gwarantuję Wam, że nie pójdzie tego uciągnąć. Elektrycz-, zresztą robienie papierosów elektryczną maszynką nie jest, nie jest też szybsze, ponieważ elektryczną maszynką to trzeba co chwilę poprawiać ten tytoń przy, przy wkładaniu go mieli także ta maszynka ten tytoń, co powoduje, że, że, że co też jest główną przyczyną tego, że ten tytoń potem w trakcie palenia się wysypuje. Ja, jak widzicie, już jestem standard, po prostu mam zaufanie do, do tej maszynki ręcznej. Mam dwie maszynki, dwie tego samego producenta, ponieważ tą, którą tutaj pokazuję, twierdzę, że nią się najlepiej wykonuje papierosy. Widziałem też w internecie, że są dostępne maszynki, którymi można robić dwa, a nawet trzy papierosy. Jednak co do szybkości, czy nimi było szybciej i wygodniej, to nie jestem przekonany, gdyż często dochodzi do, do takich sytuacji, że albo papieros pęknie, albo któryś, nie wiem, gilza wysunie się, nie dociśnie, potem się człowiek pewnie tylko więcej wkurzał. A czy szybsza jest ta metoda, to nie wiem. Jak widzicie, my tu gadu gadu, a ja już tutaj mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzynaście, teraz już robię czternastego papierosa. Tytoń oczywiście, niektórzy rozsypują tytoń do pudełka i tak trzymają go, jednak ja zawsze chronię ten tytoń przed utratą wilgotności, to znaczy albo jeszcze przed zapodaniem trzymam go we workach strunowych czy w siatkach dobrze zamkniętych, żeby powietrze się nie dostawało, żeby ten tytoń wilgotności nie tracił. A w takiej sytuacji jak teraz, tyle tytoniu co tutaj mam wsypane, to mi starczy na około dwieście papierosów, a ja nie będę tyle robił, ponieważ to, to są dwie godziny roboty, tak więc szkoda czasu, a jak zrobię te siedemdziesiąt sto sztuk, to na aż trzy dni starczy. Oj, tu się zniszczył, chyba troszeczkę za mocno nabiłem. I tak, takie są te skutki, gdy za dużo tytoniu się naładuje do prowadnicy. Ale to nic, to tylko końcówka pękła, to się spali.
Ja po zakończeniu, gdy skończę, to po prostu na te pudełko, w którym tutaj mam tytoń, nakładam folię, żeby nie tracił on wilgotności. Gdy otworzę to pudełko po trzech dniach, to z tytoniem będzie wszystko w porządku, nic się nie wydarzy. Teraz kolejny przy-, przypadek właśnie, co się może stać, gdy tytoń jest za suchy. No to jak tutaj widzieliście, mimo że mam odpowiednią wilgotność, to załóżmy, że w tytoniu jest patyk. Wkładam tytoń do prowadnicy i gdy się zdarzy, że, że patyk się trafi gdzieś w tym miejscu, czyli na samym początku, i tytoń jeszcze się trochę przesypie do przodu, to wtedy mam za dużą porcję tytoniu, która się nie jest w stanie zmieścić w gilzie. A jak się nie jest w stanie zmieścić, to przez naciągnięcie tytoniu jest więcej i wtedy ta końcówka się zrywa, ponieważ nie jest w stanie już więcej tytoniu się zmieścić w, w gilzie papierosowej. Co do wyboru gilzów, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, tam twierdzę, wszystkie są takie same. Kolor gilzów też, nie, smaku nie, nie, nie widzę żadnej różnicy. Jedyną różnicą, jaką napotkałem, to są gilzy miętowe. Ja kupowałem, z tego co wiem, to najba-, najlepiej, co najlepszy, najlepszymi gilzami, który, w których czuć miętę, są gilzy Maskota. Są one droższe i rzeczywiście paląc nimi to jest wyraźnie, wyraźny smak mięty. Tak więc nie warto przepłacać na gilzach, czy tam taka firma, czy taka, jeżeli chodzi o standardowy smak. Wszystkie gilzy spe-, mają te same funkcje, tą samą wytrzymałość, jeżeli chodzi o właśnie zrywanie końcówek. Jak się, jak za dużo tytoniu wejdzie, to czy jest ta firma, czy ta. Jestem zdania, że i tak się zerwie, czy będzie tak, czy tak. Wychodzę z założenia, że zawsze kupuję pudełka największe. Nie chodzi tutaj o to, że to, mi, że to starczy na dłużej, bo to bym sobie mógł kupić dziesięć małych. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że im większe pudełko, tym mniejszy koszt. Wtedy taniej wychodzi za jedną sztukę. Ponieważ jest to tytoń mojej produkcji, na którą poświęciłem mnóstwo czasu, począwszy od zakupu nasion za pięć złotych na Allegro, wysiewie ich do właśnie takiego pudełka jak tu, w którym tutaj trzymam tytoń. Tam użyłem tam ziemi zwykłej, zwykłej ogrodowej.
Yy, znaczy zwykłej ogrodowej, tej do kwiatów ogrodowej. Polałem wodą dosyć obficie, ale nie tak, żeby stała. Oczywiście tej ziemi nie uduszałem, bo yy, tytoniu się nie sadzi, nie wsadza w ziemię, tych nasion się nie, nie wdusza, lecz mają sobie luźno leżeć na powierzchni. Takie nasionka yy, razem z tym pojemnikiem. Włożyłem tu jakieś spinki na krawędzie i na wierzch włożyłem folię w celu, w takim celu, żeby stworzyć mikroklimat, który chroniłby przed utratą wody. Takie pudełko stawiam na parapet. Oczywiście wy-, wysiewu dokonuje się gdzieś tak w połowie marca, do, w połowie kwietnia. Chodzi o to, żeby zdążyć przed pierwszym marca, ale też niezbyt wcześnie, żeby potem te sadzonki nam nie przerosły. Gdy tytoń osiągnął już około dwa centymetry wzrostu, oczywiście były to malutkie sadzonki, ziarenka też są bardzo malutkie, yy, dlatego też na różnych forach internetowych można przeczytać, że, że takie yy, ziarenka tytoniu, które są mniejsze, bo one są mniejsze od, od ziarenek piasku, można właśnie wymieszać z piaskiem, yy, żeby nie rozsiać za gęsto w, yy, w tych naszych pojemnikach do siewu tytoniu. Mm. Tytoń gdzieś tak po około kładziemy, to znaczy w pierwszej fazie, gdy jeszcze tytoń nie zejdzie, nie potrzebuje on światła. Można go wtedy, żeby nam szybciej wzrósł, można go gdzieś położyć blisko grzejnika. Mi y, wschody tytoniu zajęły około cztery do pięciu dni. Y, po tym czasie natychmiast trzeba włożyć w oświetlone miejsce, bo inaczej cała, cały na, nasz wysiłek pójdzie na marne, gdyż wszyscy, gdyż nasze, y, nasze sadzonki zginą. Po prostu z braku światła, braku, braku procesu fotosyntezy. Oczywiście tytoń po wzejściu potrzebuje temperaturę około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Gdy wzejdzie, to ja nie musiałem go podlewać w tym, w tym roku, gdyż po przykryciu folią miał on dosyć wilgotności. Ta wilgotność nigdzie nie uciekała. Oczywiście od czasu do czasu trzeba tam trochę przewietrzyć, by było świeże powietrze, żeby nam czasem nie spleśniało. No to gdy mi osiągnęły sadzonki dwa centymetry, to było po okresie miesiąca. Niektóre szybciej, ale nie chciałem na, na raty przesadzać, chciałem to w jeden dzień zrobić. Wziąłem sobie pudełka od danonków, czy tam od jakichś jogurtów. Wymieszałem ziemię, tą, którą będę wsadzał razem z ziemią ogrodniczą. Sadzonki, kiełki wyciągałem pensetą razem z pojedynczym korzeniem, gdyż takie one miały w chwili obecnej z tego, z tej ziemi. Robiłem dołki w pojemniczku, Pojemniczka, w której, do której już wsadzałem nasze sadzonki, po czym ziemia to oczywiście była wcześniej dobrze na, nawilżona i taki, taki pojemnik wkładałem następnie, te wszystkie sadzonki wkładałem następnie na cienką blachę od do pieczenia, do piekarnika, blachę od piekarnika, na którą następnie, w którą włożyłem właśnie te wszystkie pudełka ze sadzonkami, które w kolejnym etapie kładłem na parapet. I stworzyłem także taką konstrukcję, która miała chronić przed utratą wilgotności. Była to taka zwykła ala, taka szklarnia. E, oczywiście tam jakieś otworki, żeby był przepływ powietrza. E, w porównaniu do zeszłego roku, to w tym roku e, nie musiałem podlewać co dwa trzy dni, lecz raz na półtora tygodnia. I to w zupełności wystarczyło. Jeżeli chodzi o wzrost, to czy one są przykryte folią, czy nie, to tempo jest takie samo, tylko ważne jest to, że w takiej sytuacji nie ma tej utraty, tak, tak szybkiej utraty wilgotności. Gdy już przyszedł maj, było wiadomo, że jest ciep-, że będzie ciepło, nie będzie już przymrozków, gdyż tytoń nie jest odporny na mróz. Wysadziłem tytoń w grunt. No oczywiście w zeszłym roku troszeczkę przesadziłem, gdyż zasadziłem go za gęsto. A gdy tytoń jest wysadzony, z początku to się wydaje, że to nie jest gęsto, lecz gdy on wyrośnie i liście osiągną te rozmiary po pół metra, to potem przechodzenie w gęstych roślinach wiąże się z, z, po prostu z wyłamywaniem, niszczeniem tych liści, przechodząc między, między krzakami. W tym roku zasadziłem tytoń troszeczkę rzadziej, to znaczy sześć, w odstępach sześćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Myślę, że takie odstępy wystarczą. Nie wiemy jeszcze, jakie będą zbiory w tym roku. W każdym bądź razie zakupiłem do tego też nawóz, taki jak do pomidorów, gdyż taki nawóz, yy, właśnie tytoń, tytoń wymaga takiej samej ziemi jak pomidory. Yy, Mam nadzieję, że wspomoże wzrost tych roślin. Yy, W zeszłym roku miałem taką sytuację, że tytoń, który był bezpośrednio wystawiony na słońce, wyrósł bardzo ładnie i naprawdę miałem z tego dobre zbiory. Lecz tytoń, który Rósł przy płocie betonowym, miał ograniczone słońce, gdyż miał tylko w porze rannej, tam w określonej godzinie oraz wieczornej, to praktycznie wyrósł mi na pół metra, a liście to były, że takie ledwo, że ledwo do dwudziestu centymetrów maksymalnie. I stwierdziłem jednak, że, że, że tytoń jest bardzo wymagający, jeżeli chodzi o oświetlenie słoneczne i trzeba wybierać miejsca jak najbardziej dostępne słonecznie. Ziarenka, które wysadzałem, wysiewałem w tym roku, zebrałem właśnie z mojego tytoniu. Zostawiłem sobie jeden krzak. Mówimy przez cały czas o tym, że tytoń, który hodowałem, to jest tytoń Virginia. I właśnie z, tych, z tego samego tytoniu teraz robię papierosy. Mm. Ziarenka zebrałem z jednego krzaka, który, który, którego nie ogławiałem. Specjalnie zostawiłem sobie ten kwiatostan po to, żeby jesienią zebrać ziarenka. Myślałem, że się trochę spóźniłem, że mi zdążyły przemarznąć, gdyż już, już jesienią pojawiły się pierwsze przymrozki i liście, które pozostały, już były, już było widać, że je szlag trafił, że zwiędły. Lecz zebrałem nasionka z tego jednego krzaka po tych przymrozkach, rozłupałem w domu i zostawiłem w suchym miejscu, żeby ładnie mi obeschły. W tym roku wysiałem i wszystko ładnie zeszło. Nie wiem, jaki czas mamy, ale zaraz przeliczę, ile tutaj zrobiłem już tych papierosów. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa, cztery, sześć, pięć, trzydzieści siedem. Potem, gdy liście zebrałem, liście oczywiście miały odpowiednią dojrzałość, nie były ani przejrzałe, ani nie, ani, ani nie, nie, miały po prostu odpowiednią dojrzałość. Takie liście oberwałem. Robi się to oczywiście podczas wysokich temperatur i nie po deszczach, gdyż jest potem problem z dosuszeniem. Liście takie nawlokłem na sznurek, powiesiłem na strychu. Liście w pierwszy, przez pierwsze dwa trzy dni dosyć mocno ścisnąłem blisko siebie, żeby mi nie przeschły, żeby zdążyły zmienić kolor na żółty. Oczywiście nie wszystko się udało, gdyż miałem problem z opanowaniem wilgotności, gdyż ponieważ było to lato, powietrze, powietrze było dosyć suche. W końcu wpadłem na genialny pomysł.
Żeby, żeby te liście właśnie te, przez te dwa trzy dni ograniczyć od dopływu powietrza, zamieszczając, podwieszając po prostu na nie worek. Typowy worek od odpadów. Taki przezroczysty, żeby tam ciemno nie było, żeby czasem pleśń tam nie, nie, nie zaczęła wchodzić, ani nic się nie zaczęło dziać. I powiem, że ten pomysł był fantastyczny i to jest mój wielki sukces, gdyż po tych dwóch, trzech dniach liście były ładnie żółte, ze względu, że była wysoka temperatura. Następnie je trochę odsu- odsuwałem od siebie i liście tam pewien czas, no nie powiem dosyć długo, z pół miesiąca mogło minąć albo i więcej, zależy jaka temperatura była, wyschły. Trzeba pamiętać, że one muszą całkowicie wyschnąć razem z tym swoim głównym rdzeniem, tym grubym. Następnie tytoń należy sfermentować lub najpierw pociąć i sfermentować, co według mnie jest lepszą metodą. Tak więc kupiłem sobie maszynkę do makaronu. Oczywiście muszą być zęby metalowe, nie aluminiowe, gdyż takie aluminiowe to po przecięciu kilograma tytoniu to już maszynka jest do wyrzucenia, gdyż całe te tam zęby się porozginają. Tak więc taką maszynkę, maszynką zrobiłem odpowiednią ilość tego. Włożyłem w słoiki, mocno zakręciłem, to znaczy włożyłem ten tytoń, ja go wręcz udusiłem, ile wejdzie w te słoiki. Oczywiście, jeżeli był za suchy, lekko zrasiłem wodą, ale naprawdę delikatnie, żeby on nam czasem nie zaczął gnić. Zrasiłem wodą, wyprodukowałem swój fermentator. To jest skrzynia, właściwie pudło stropianowe z otwieranym wieczkiem o wymiarach pięćdziesiąt na trzydzieści. We wieczko wstawiłem żarówkę czterdziestowatową. Na dno powkładałem słoiki, żarówkę uruchamiałem i tak pozostawało to w bezpiecznym miejscu przez około tydzień do dwa tygodnie. Po tym czasie tytoń naprawdę miał zupełnie inny smak niż jakbym go bezpośrednio chciał spalić po wysuszeniu. I tutaj mam właśnie przykład tego tytoniu. Jest on trochę pożółknięty, gdyż te, tej lepszej jakości mi się skończył, a to właśnie jest przykład tego, jak tytoń dostanie za dużo wody i on potem zamiast fermentować, to on owszem może i sfermentuje, ale także też może trochę nagnić. Idealne by było, żeby w takim fermentatorze dodatkowo wstawić jakiś wentylator, który by mieszał powietrze. To znaczy, że na spodzie, załóżmy przy dnie, żeby była temperatura odpowiednia, jak i przy samej górze. Ta temperatura powinna wynosić początkowo od pięćdziesięciu do w końcowej fazie do sześćdziesięciu stopni.
Ja oczywiście bez wentylatora sobie jakoś poradziłem i myślę, że w tym roku tak samo bez wentylatora będę się posługiwał. Nie będę ukrywał, że wstawiłem w międzyczasie dwa wentylatory. Jeden na baterię kupiłem za tanie pieniądze, który na drugi dzień już nie działał ze względu na zbyt wysoką temperaturę. A w drugi dzień wstawiłem zwykły wentylator, taki wiatraczek mały, który też chyba po trzech dniach wysiadł, też ze względu na zbyt wysoką temperaturę. Tak więc już więcej z wentylatorami nie będę kombinował. Jeszcze się kończy jak kończy. Cały koszt takiej operacji, pracy jest dużo. To od razu mówię, jeżeli ktoś się za to chce zabrać, to musi naprawdę wiedzieć, że dużo czasu będzie musiał poświęcać na to i nie może zapominać o żadnych fazach, kiedy należy zbierać tytoń, jak długo suszyć, w jakich warunkach suszyć. No, no, do tego kosztu nawiązując, no takie pudło stropianowe pięćdziesiąt złotych z przesyłką yy, do fermentacji. Żarówka z kablem to tam są pieniądze rzędu dwudziestu złotych. Yy, prąd, no to jest naprawdę niewiele. Nie wiem, czy nawet w pierwszej fazie bym na przykład nie korzystać z żarówki dwudziestopięciowatowej, bo gdyż te sześćdziesiąt stopni nie jest potrzebne. No to powiedzmy, że maszy- i maszynka do cięcia, czyli ta do makaronu też pięćdziesiąt złotych. Łączny koszt mnie wyniósł sto, sto trzydzieści złotych yy, stworzeniem tego wszystkiego, a produkcji tego miałem na, powiedzmy, wyprodukowałem osiem kilo, to to jest jakieś, załóżmy, że takie gdzieś tam kupiony tytoń, to jest sto złotych za kilogram, czyli osiemset złotych. Odjąć te, te właśnie te sto, sto trzydzieści. W tym roku nie będzie żadnego wkładu, gdyż wszystko mam, nawet nasionka. I, i oczywiście zbiory będą większe, gdyż mam więcej tych sadzonek. W zeszłym roku, nawiązując do tego, bo to na pewno Was ciekawi, z ośmiu, osiem kilo uzyskałem z czter-, około czterdziestu sadzonek. Miałem pięćdziesiąt, ale jedną skosiłem, a te resztę dziewięć to, to są te, o których mówiłem, co ledwo, że ledwo odrosły co rok od ziemi, te co były pod płotem. To myślę, że tutaj przekazałem najważniejsze informacje, więcej nic już nie mam do powiedzenia. Papierosów zdążyłem zrobić dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. pięćdziesiąt papierosów zdążyłem zrobić. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.